Witajcie ludzie, znowu gramy w...
Hej! World of Tanks!
A, no właśnie, WOTA gramy, tak, oczywiście. No jak widać mam już KV-1S i była jakaś taka przerwa, gdzieś z parę tygodni nie grałem, a tak dziennie to zarabiam gdzieś z 3000 doświadczenia, ale już jak widać świeżo.
Dziennie 3000 doświadczenia.
Nie wiem, oj, 1000.
Czasem.
<laughs> Jak ciągle się wygrywa i tak kupiłem do tego... Co ja gadam pierwsze? Zacznijmy od badań. Włączyłeś to? Dobrze, ta. Ach, no. Właśnie, tak porobiłem. Te działka posprzedawałem, bo dupa. Kurde.
Myślałem, że te 7. poziomu to jest dobra, to.
No właśnie, coś...
Że to te takie fajne bycze, a to.
No, taki error wyszedł. Ale nieważne, nie wiecie, o co chodzi.
Teraz zbieramy na Isa.
Właśnie, teraz zbieramy na ISA, który jest tutaj. Mamy dozbierać tylko 49 480 doświadczenia, z czego mamy tylko 81 w sumie. Tak, to tyle co z tego, kto zobaczył, ten wie. Silnik ulepszyć nie, bo za duża strata czasu. I te inne gadżety. Tak, mam tutaj jakieś te wódkę, czy co to? Aha. Spray.
<laughs> Spray.
<laughs> I jakieś kołpaki. Specjalnie tak mówię, wiadomo co to jest. No jakieś te...
Graj wreszcie!
Tak, będę. I o, przy okazji załatwiłem sobie artylerię drugiego poziomu. Mam oczywiście w niej już 4368 doświadczenia, wszystko lepszone na maksa i nic nie kupuję, gdyż mi się nie chce.
I nie kupuj. Może, o właśnie, to z tego też będzie odcinek.
No, też będzie. Tak, teraz?
Chyba.
No, to po międzyczasie, ale tak, nie będę tam tym...
Wiesz, że czas ci ucieka?
Dobra, to po prostu gram. Tam jak widać było załoga na ile ten gdzieś ponad 80%, wyszkoleni już są i TGS. Celownik mam nowy, też było widać w poprzednim
A w ogóle to powinien... No, a w ogóle to komputerek powinien bardzo szybko chodzić, bo ponieważ nam się tylko robi ten wysyłanie filma do YouTube'a, Format Factory robi, zaraz powinien wypierdzić jakiś komunikat, że się ukończyło, gra działa i Fraps nagrywa.
filmu. No właśnie.
Małe ten dla komputerka te przeciążenie, ale jest coś tam.
No. Mój komputerek wytrzyma każde przeciążenie, gdyż iż, aż, esz jest on komputerem.
Patrz, ile jagdów.
Co?
Tylko dwa jagdy.
A no, tak, super.
Jagda BZ4.
Nie ma ani jednej artylerii. <laughs> No, co ja mówiłem? No, ponieważ mój komputerek jest zrobiony z... Czekaj, gdzie?
I nie Zygfryda?
Z NASA. Mój komputer jest z NASA. No już ruszyli, oczywiście skutki nagrywania, lagi jakieś, coś klatkuje, pokaz slajdów, lolololololol.
Patrz, ile ci wywaliło te. O, możesz użyć szóstkę.
A użyję szóstkę. Turbo! Czy jak to się używa? Nie, po prostu się naciska, czy co to się... Czy to już się używa?
Możliwe.
Tak, ludzie, to się chyba już używa.
Lewo.
Chociaż mam... A nieważne tam.
Lewo!
Spokojnie, on ma takie drifty, że się wyrobi. Jeszcze Tigera pierdyknę w oponkę, <laughs> w gąsienicę.
Ale jakieś takie lagi są.
I dobra, ludzie przeżyją tam. Wiecie, robi mi się sporo rzeczy na kompie, to tam i tak dobrze, że jakoś chodzi. Dobrze, że pokazu slajdów takiego nie ma, chociaż i tak klatkami idzie.
No, jakoś tak idzie klatkami.
Jest 7 FPS-ów, czyli 7 klatek na sekundę. O, wróć! Chociaż nie, w Tigerkę nie będę. Ale to jest te...
Zesraj się.
Zawsze go rozwalę, nie ma co do niego mierzyć. Chociaż wziąć te burzące to...
Buszące? Nie ma...
Wow, co to jest?
Wow, co to jest? A, naprawa chyba.
A.
Nacisnąłeś jakiś klawisz.
Nie wiem, już czekaj. Co ja tam miałem? Czwórkę nacisnąłem.
A to źle.
Jak jest cofnij?
O tak.
O, dobra. To po prostu, że ja nie potrafię trafić, no to nacisnąłem to. Następny pocisk będzie...
Ale możesz jeszcze raz to nacisnąć, to ci przeładuje.
Co?
Jak jeszcze raz to naciśniesz, to ci przeładuje.
A pocisk się zmarnuje? Czego on jedzie? To jest jakiś... Ty, co on to jakiś turbo miał?
Nie wiem.
A, to może ta wódka jakaś, co jadę.
Tak ci naoliwiło silnika, że aż...
Szprychy. A, pojadę naokoło, bo tam widzę moi już kampią.
Co tak się patrzysz ciągle w tą ścianę?
Nie, bo ja się skupiam na mapie i tak nie mam za bardzo czasu, żeby gapić się tam. No, przyspieszę. Wódkę ham.
A, zahamował. Jeszcze się cofnął.
No, zachom. Tam jest i strójeczka, którego nie pokonam ze światy. Bo jest ósmego poziomu, zaraz pewnie coś mi rykoszeta walnie albo uszkodzi.
A twój sprawąc jedzie?
No i jedzie grupka, ale 1 szóstego, siódmego tieru to nie. Nie chcę. Wróć! Okej. Co on tak się... Aha, to są ludzie lagi, jest tylko 490 wio do przodu. Ja jadę do przodu, jakbyś chciał wiedzieć, drogi czołgu, więc no dziękuję bardzo. Teraz jakbyś mógł, zahamuj. Kurde, ale hamuję. Patrzcie do przodu i do tyłu.
O!
Lol. Tak to nikt nie ma.
Respawn.
Dobra, teraz będziemy patrzeć przez peryskop.
Lunetę.
Peryskop. I faję!
Oczywiście jeden frag, ładnie.
Co tam? Isik, jeś, jest, jusk. Jedzie tam jusk, jus, fuck. Kogo to? AMX 12T. Dzień niestarana, weź kolegę. Coś mi się nie słucha, ta wódka mu coś...
Który mierzy.
No właśnie.
Tak jak nam często robi.
Oni strzelają, ja sobie jadę. Ja sobie staję, ja mierzę. O fuck. <laughs>
Zesraj się, co ty to robisz?
Spóźniłem się, ale patrz jakie lagi, dopiero teraz mi pokazało, że strzeliłem, mimo że strzeliłem jakiś czas temu. Wyłącz się.
I to nagle się pojawi on przed tobą i tak mierzy do ciebie.
Wyłącz się, ale mi tu kolega kurzy, no. Zmiłuj się pan. Patrz jaki tuban kurzu robi, że szlak jasny trafi.
Wszyscy tak strzelają, że śmierdzi.
No, no jeszcze.
O, wyjeżdża. Widzisz?
No, ale, o, dużo.
Widzisz?
Ale nic mi nie zrobili, bo jestem nieśmiertelny.
A ci gówno.
Ale jakby mógł, to pan szanowny... Nie strzelaj do mnie, tygrysie.
Tigerzy.
Tigerze. A to dużo zabiera, mówiło, że dużo.
Ale zabiera.
Ach.
Stały ten, stałe zabieranie.
Tu jest... A nie, nie jest. Co to jest?
Gówno.
Ta fuck.
Jedź, bo atakują cię, wie tam.
Czekaj, może namierzę tego... Tak, na tygrysa jadę.
I trójeczka jest z prawej strony, z prawej strony.
Ale nic mi... O, wróć, wróć! Wróć, wsteczny! Wymierz. I się za fontanną schowa. Faja. I oczywiście nie trafiłem, ale co mi... Aha, Tiger. Schował się. No to się wycofujemy, bo mamy 47% życia. Nie uda nam się wycofać, ale walniemy tu. Patrz. Straciliśmy czołg po prostu, mówiąc człowieku, który gadasz do mikrofonu, w którym czołg ci wysadziło.
Ta, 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 ta.
Tak pewnie przegramy. Nie widziałem statów. Nieważne. Teraz patrzcie, jak się manewruje tym oto gównem, które nawet nie wiem, czy 20 potrafi wyciągnąć. Nie no, z górki pojedzie, ale dziwne, nawet z górki nieraz zjeżdżał, a zjechał jak...
Ja nie lubię się bawić artylerią, bo ciągle próbuję wjechać w górę, gdzieś na przykład w kamień się zaklinuję.
No, to tak...
Fajna gra.
Ta... Czołguś pierwsza da klasa.
Ja akurat przed samym końcem bitwy, gdzieś 5 sekund przed końcem bitwy musiałem wyjść i mi że zero doświadczenia i pieniędzy dało.
No.
Bo wyszedłem jak żyłem. A to jest błąd.
A wygraliśmy.
A to jest błąd. To jest wielki błąd.
Error dla angielskich ludzi mówiąc. <laughs> Ale gościu sobie dobrał najniższego i najwyższego, znaczy się te.
Patrz, co za gówno.
Najlepszy czołg wybrał. Gra z najgorszym.
Patrz, a ci ludzie, co w tym czołgu, tym Ren UE 57 ładują, nie?
W przeciwnej drużynie.
Ci ludzie, co ładują w tym czołgu, no właśnie, muszą biec.
<laughs> Biegają. A starana go.
Biec! Na górę wiedź!
Czekaj, on mi sam jedzie?
Ej, wiedź na górę, bo tam...
Ty. Troszkę, wiesz, troszkę dziwnie.
Wiedź tam...
Czekaj, czy to nie ta mapa, co się zaklinowa...
Nie, wiedź tam na górę, bo żeby mieć większy tego, większy zasięg.
Nie. Tam wjedziemy ludzie, tam. Może jakiegoś konusa rozdupcymy.
Murzyna.
Ta.
Murzyna, murzyna. Nie jestem rasistą. Prawdopodobnie.
<laughs>
Chociaż jak się pojedzie do Anglii, to chyba prawdopodobnie można zmienić zdanie.
Probably. Nie no, ja słyszałem opowieści, że nawet jak się nie jest rasistą, to tam się zostanie, bo i tak...
Takie murzyny tam są.
Nie, po prostu, no właśnie, murzyni...
Murzynia? Taki kraj.
Nie, murzyny, <laughs> te...
Nie, weź, wiesz co? Chcesz dalej strzelać?
A tu jedzie, walniemy tu gdzieś.
Ty!
Nie doleci, super, świetnie, opłacało się. W pełni się opłacało.
Jeździ jak jakimś zygzakiem cwel walony.
Weź się uspokój, żulu, menelu, cwelu i tak cię rozwali jakiś... To ten pezetcik, co ma automatyczną skrzynię biegów, znaczy się automatyczny. Co, myślisz, że się schowasz przede mną, altyrerią? A się schował. Jeszcze rozwalił jednego.
Ale to inny.
Nie wiem. Stanąłem sobie na górze.
Wiesz co, patrz.
Jestem bardzo łatwym celem.
Wiedź o tutaj, widzisz, ja ci pokazuję palcem tu i będziesz miał większy zasięg strzelania. Znaczy, o, teraz możesz strzelić tam do nich.
Gdzie? Do wody. A ty patrz. Chyba. A no, mam nawet mi... <laughs> O, super. Ale tu jedzie jakiś pedzio, który będzie atakował mnie.
O, to ten cwel.
A, walnę. Czy ja swojego uszkodziłem?
Nie, chyba nie.
No, miejmy nadzieję. Po prostu przy wybuchu pewne uszkodzenie nastąpiło w sposób To nie będzie ten limitu.
No ale patrz, limit jest do 400 metrów.
A jest ile?
Dużo.
80. O, 80. Wiesz.
Ponad limit, ponad... Jak to?
Czekaj, z 80 z 400.
Czy 80 to jest... Czekaj.
Procenty liczymy, tak?
Tak, liczymy procenty. Jest dziś chyba 20% tych, co te?
Dajmy na to... Średnio... Oj, dobra, 500, czyli o 100 więcej niż 400 to będzie z 25% więcej możesz.
O, to wiesz, to naprawdę dużo. Tyle, że moi kampią i ja nic z tego nie mam.
I mam ich w dupie.
A nie, bo my musimy bazoćki bronić, a patrz.
A tam cwel jakiś pojechał do przodu.
No, o, wrócić. A i tak tam nie dostrzelę to. Nawet nie wiem, po co się... <clears throat> Myszko.
Mamy jeden kumulacyjny nabój, jeden kumulacyjny, kumulacyjny, kumulacyjny.
Żeby popełnić samobójstwo, jak zadziała, oczywiście.
Chociaż nie próbowaliśmy, ale na przykład jak się jest, jak ja byłem zbagowany, że między skałą a skałą, a nie mogłem, to bym podjechał chyba do skały i bym się wypierdział.
No i wyjechał. Szanowny pan.
Amks.
I teraz będzie się ruszał tak specjalnie, żeby mnie... Jeszcze tu od boku jadą ci łatwiejsze cele. Ten akurat stanął. Proszę nie jedź.
Chicza.
Cicza, to te gówno jest. Iwa pojechał, no jakaś... Co z...
Ale nie trafiłeś.
No właśnie, jeszcze atakuje trójką. To jest bardzo zła formacja, ludzie, bardzo zła. A walniemy tu.
Kurde!
Tak to się gra artylerią. Artylerią. Ha, w grupkę. Yeah.
Traf...
Dowódca dupca i...
Gówna!
Nie, wróćmy.
Ja pier...
Co...
Ale patrz, jednego trafiłeś.
I takie główienko mi rozwaliło, patrz.
A, no.
Ale shit. Ojajcie, ale shit. No trudno się mówi, kiedyś tak musi coś nas rozwalić. Znowu gramy KW1S-em. Ta rura trochę... Myślałem, że to będzie taka końcówka, wiecie, taka dziwna, co jest dziura w środku, taki, tutaj taka tuba. Ale oczywiście staty musiał zasłonić. O, czekajcie. O, tutaj taka tuba z dziurą. Nieważne, bitwa. Bitwa. War. Znaczy...
10 dziesiątego poziomu.
Battle. Battle.
Ej, ej, 10 dziesiątego poziomu.
Co?
I co?
Co?
Mamy 10 ciągu dziesiątego poziomu.
A, jakiś nieogarnięty jesteś. Nie wiem, coś łowię z 10. Ach! No. Dawać. Ładować. O.
Adrian.
Co my...
Adrian 2126.
O, Polacy.
Grzegorz, Kaka, Tiger Tanks. Lol, masz 1S, idioto. Zdzichów Dwóch. Killer Loyal. Weź czytaj ich nazwy.
No, dziwne takie. Zamiast normalnie nazwę Biodrek. To ci nie, ci podpisę.
Biodrek albo Pawełg. Pawełek.
Paweł.
Pawełek.
Czego ja tu sam jedyny jadę tędy?
Właśnie nie wiem. Jedź tam, gdzie trzeba, a nie strasz, nie wiem.
O, co to idzie?
Zobacz już przez gówno. Taka górka.
No.
Jedź na punkt. Ty jesteś czołgiem ciężkim.
A no, tam fajna miejscówka do kampienia są ludzie, więc jedziemy na kampę.
O, mamy Hummela. I wiesz, my jesteśmy z ósmymi poziomami, tierami.
Ta fuck. Nie wykrywam. Nie wykrywam. Nie wykrywam nadal. Wciąż. A co to mi się wyłoniło na górce?
Kupa gówna.
Nie wykrywam. A tamten... Wyć! Pewnie na drodze stoi. To walnę do niego. A nie. Do niego nie walnę.
O, tamten na górze stoi. I go nie widać.
Za jakąś wieżą jest. I go nie pierdyknę. I leciutkim zakręcikiem.
Nie idź pod górkę, potem podjedziesz. O tam, widzisz? O tam o. O tam na górkę dopiero wjedziesz, bo...
To gdzie białe jest, ta? O tu.
O tam, no dobrze.
Dobra. Roger that Heberdef.
O kur...
Co, what the fuck? O, ty może go rozwalę.
Wiesz co, może zesrasz.
Chodź.
Między kadłub a wiesz.
Nie trafiaj tak.
A?
Ale rura. I jeszcze do mnie ten ósmego poziomu strzela. No to super.
I piźnięcie mamy.
Czekaj, do mnie kawuje. Zmiłuj się, babciu. Matko i córko, które... O, z taką właśnie ludzie dziurą. Taką...
Taką lówką, o to chodziło nam.
Czekaj, myszka nie działa. Taka końcówka taka fajna właśnie, właśnie.
Ładuję 3 pociski na minutę.
4 chyba.
3.
3?
3 i ileś tam.
Czyli 33...
Jeszcze zdążysz chyba Renaultem.
No.
Renault.
Renault. Renault.
O, Renault, Renault.
Renault, Renault. Come on, come on. Dobra, no, tak.
I tak. Skomentuję to.
Bateria naładowana.
Zaraz, zaraz.
Nie mam piosenek ID.
A Walduś?
Nie mam.
Prześlij.
Teraz? A no to będzie szybko, nie? Czekaj.
No, ładuj się, komputerku.
Kontynuować pomiar?
Wy nie wiecie, co ja robię i się nie dowiecie. Później może pod koniec.
Szybko. Multimedia, muzyka. Tutaj w utworach?
Tak.
Dlaczego to nie przewaliłeś?
Nie wiem. No, my tak ludzie czekamy, a tutaj mi się pokazuje informacja. Czołg zatrzymujący się. O. Dupa prawda, bo ja nieraz tak miałem, jakoś wygrałem, artylerią nawet ciecia pokonałem, bo ten niby próbował mnie okrążyć, ale jakaś lama była i umarła. Tak. Czyżby mi się coś ścięło? Proszę nie. Coś za cicho.
Pewnie się skończył ten, wiesz.
To na samej górze.
A, Szambo Paweł, fajnie.
Ale ty nawet tutaj nie włączyłeś. O, idzie. Dzięki Bogu, już myślałem, że coś się schrzaniło.
Uważaj, będzie otrzymywanie pliku. Akceptuj! Wysłano.
Coś strasznie wolno idzie. A ja akurat kończyć pewnie muszę.
No, a to no nie...
Super. Jak coś ludzie sobie przewiniecie, co nie? No patrzcie, ale szybko idzie. Oh my god. O, tak szybko, że naprawdę. Już kloca bym zdążył posadzić i tu przyjść.
Czekaj, co?
No tak, trochę sobie poczekamy. Wy sobie oczywiście macie magiczny paluszek, to sobie przewidźcie, ale ja już jadę, a moi się rozjechali, a ja jestem na początku, ale super, ale fajnie, to ja jadę tam gdzieś w głąb drogą, tą oto drogą jadę ja.
Czekaj, bo musiałem coś usunąć.
Z Bogo. Tam gdzieś są
Czekaj, bo muszę coś... A zresztą mogę to tego.
no, podgłośniej gdzieś tam w oddali, co nie? I zanim to włączysz, to ja coś muszę skomentować. Tam mamy niszczyciela, to zaraz go nie namierzymy, bo jest pewnie poza zasięgiem, ale jak to możliwe, że ci debile już bazy przejmują? A no tak, przecież moi musieli się rozjechać. Ach, uch. A po prostu sobie wjadę na środeczek. Już mam Madera dwójkę w zasięgu. Coś się drze w oddali, ja słyszę, nie wiem, czy wy słyszycie. Dobra, ja powiem, kiedy możesz włączyć, co nie?
Czekaj, czekaj, czekaj.
O, moi namierzyli już artylerię, to ją zgaszą.
Zgaszą?
Tak, zgaszą artylerię wroga.
Kur jakiś gówno.
Czwartego tieru. Mierzymy, panowie.
Nie chcę żadnej muzodajni.
Gdzieś mniej więcej.
Nie chcę żadnej muzyki.
Tuba! Co to jakieś opóźnienie? Jest! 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 Jest!
No, jestem gotów.
Dobra, no to tak. Czekaj, nie wiem co powiedzieć.
Może na koniec?
Mało brakowało.
Na koniec może.
No, na koniec to...
To poczekam.
No, schował się, no to mierzymy do... Przegramy, bo już akurat cwele musieli.
Patrz jak zasrali. Dupa.
No dupa.
Przegrali.
Dosłownie mówiąc.
Jedziesz tu?
Po co jakoś chyba. Ale przegraliśmy, bo patrzcie, debile, no...
Walnęłeś coś.
Rzeczywiście. A, to dlatego, o, patrz.
A!
Zmiłuj się jeszcze do mnie coś chyba jakieś niszczyciele, coś jado.
No żeż.
No super.
Pis!
Czekaj. BUM! Nie doleci. Mówiłem, wiedziałem.
Blisko było. No i szybciej niech zginiemy w końcu.
No zawsze coś. Co jest? Bysa, tak? No, okej. A gdzieś tu był niszczyciel z lewej i z prawej mnie okrążyli tak ładnie. O, patrzcie.
Ty, może nawet się jakoś...
To ja też atakuję, nie ma co. Może dojadę.
Może.
Ty, nawet go uszkadzają, bo spada im licznik. Ale tyle... Weźcie! Oho, jest za mną. Ale mu uciekł.
A, w dupę mnie pocałuj.
Ciekawe, czy jest szybszy.
Bo co skarga?
Co mi się skarga włączyła?
Znaczy...
No i zmarnowałem. No masz jaki...
Jaki ze mnie lam.
Nie. Ale zaraz dojedziemy.
Ty jedziesz tak mięso armatnie, ta?
Tak. No bo co już... Nie opłaca się, dwóch naszych zostało. I za mną jest kur... Nie trafisz. Bo ja cię trafię.
Wyjdź do garażu, bo to koniec.
Można to skomentować tylko w taki sposób.
Właśnie. Długo odpalałeś.
Mam nadzieję, że było słychać.
No było. Co najmniej.
Było. Do dupy.
No fajnie, super, ale musimy kończyć, ludzie, więc już przekroczyłem o 5 minut. No tam nic się nie stało, ale... Więc tego kończę, weź ryj, zamknij, <laughs> zamknij ryj. Ta. Więc tak, subscription, łapkation w górę, dobre komentation, ja was proszę i zachęcam do oglądania moich innych filmików z tej oto gry, innych gieroncji.
Ja też!
A zatem czas jest się z wami żegnam.
Ja też się z wami żegnam. Cześć!
Nara.